Jesteśmy na stoisku firmy Engel, lidera, jeśli chodzi o produkcję wtryskarek na świecie. Ostatnie badania dotyczące rynku tworzyw sztucznych pokazują, że z trzech gałęzi tworzących tę branżę, czyli producentów tworzyw sztucznych, przetwórców tworzyw sztucznych i producentów maszyn, to właśnie producenci maszyn w ostatnich latach osiągają największy wzrost. Zatem czy jeśli chodzi o działalność firmy Engel, to ten wzrost w produkcji maszyn też jest widoczny?
Wzrost jest widoczny, ale oczywiście nie tylko wzrost produkcji maszyn, ale szczególnie technologii, dlatego że tworzywa sztuczne otaczają nas wszędzie i od dłuższego czasu. W tej chwili ciężar gatunkowy przeniósł się jak gdyby w tą stronę, aby coraz więcej szukać oszczędności i my w tym roku prezentujemy szczególnie ciekawe gniazda produkcyjne, wysokotechnologicznie zaawansowane. Tutaj za plecami stoi maszyna do wtrysku spienionych tworzyw sztucznych, ale spienionych metodą fizyczną, czyli polegającą na tym, że w procesie dozowania mieszamy gaz, w tym wypadku azot bądź dwutlenek węgla, jest to też możliwe, mieszamy po to, aby stworzyć strukturę piankową. Ta struktura piankowa powoduje oczywiście w konsekwencji obniżenie wagi detalu. To, to obniżenie wagi nie jest może rewelacyjne, e, czy nie oczekujemy zbyt dużego, dlatego że chcemy zachować mechaniczną wytrzymałość tego detalu, to jest na poziomie dziesięć procent, ale przy okazji zmniejszamy siłę zwarcia maszyny o czterdzieści procent, skracamy czas cyklu o trzydzieści procent, a w konsekwencji dajemy na rynek detal, szczególnie detale w motoryzacji, lżejsze o te kilkanaście czy kilka procent, a ten lżejszy detal w motoryzacji to oczywiście jest mniejsze zużycie paliwa, lepsza ekologia i tak dalej, i tak dalej. Czyli świat idzie w tym kierunku. W innych, w innych momentach pokazujemy na przykład wtrysk z rozdmuchem, czyli znowu idziemy w tym kierunku, aby nie prowadzić procesu w kilku etapach, tylko w jednym kompleksowym, to oczywiście daje dużo oszczędności energii elektrycznej, nie potrzebujemy nagrzewać preformy oddzielnie, nie potrzebujemy maszyny do rozdmuchu, bo robimy to wszystko na, na wtryskarce w jednym, w jednym procesie. I oczywiście pokazujemy też automatyzację, automatyzację, która zaczyna też coraz bardziej dominować z tego względu, że wymagania odbiorców są coraz wyższe, detale nie mogą być uszkodzone, robot powoduje to, że procesy są bardziej stabilne i oczywiście w konsekwencji mamy mniej braków, mamy większą efektywność produkcji. Pokazujemy też oczywiście automatyzację w bardzo kompaktowej zabudowie po to, żeby też oszczędzać miejsce na halach produkcyjnych, bo te hale, te powierzchnie produkcyjne też oczywiście kosztują.
Właśnie kwestia energooszczędności to jest to, z czego Engel od kilku ostatnich lat słynie i chyba największe starania konstruktorów firmy idą w tym kierunku, żeby te maszyny były jak najbardziej energooszczędne, bo kwestia energii to jest to, co w tej chwili najmocniej spędza sen z powiek przetwórcom.
Taką jedną, jedną z tych e, Alternatywnych rozwiązań to jest technika EcoDrive polegająca na tym, że serwosilniki napędzają pompy hydrauliczne. Przy okazji tą, te napędy można, można połączyć z elektrycznymi jednostkami wtryskowymi, które gwarantują właśnie tą, tą dużą oszczędność energii elektrycznej, dlatego że omijamy prądy rozruchowe, falowniki nie potrzebują tych prądów rozruchowych, wobec tego jeżeli jest czas chłodzenia na maszynie, czyli jeżeli jest inna, inna, inny fragment technologiczny, który nie wymaga ruchu, oczywiście te silniki się wyłączają, nie pobierają w ogóle energii elektrycznej, stąd te, te wielkie oszczędności na poziomie trzydziestu do siedemdziesięciu procent. To jest dużo, jeżeli chodzi o oszczędności energii elektrycznej. I oczywiście w tym, w tym kontekście pojawia się pytanie, czy moja maszyna, którą dzisiaj kupuję, co to, to w co dzisiaj inwestuję, musi mi wytrzymać dwadzieścia czy trzydzieści lat na hali produkcyjnej, czy za dwa, trzy, cztery lata to już będzie przeżytek, to już będzie coś, co jest nieekonomiczne w efektywnej produkcji. Nie? Nowe pytanie.
No właśnie, Engel przez te dwa trzy lata wymyśli coś jeszcze bardziej nowoczesnego, tak iż te dzisiejsze rozwiązania już nie będą takimi top trendy najnowocześniejszymi.
Myślę, że tak. My w tej chwili za miesiąc, za, za, za dwa tygodnie właściwie już w czerwcu organizujemy targi te, te domowe w Austrii, na które zapraszamy wielu klientów z Polski. Tam jest jeszcze większe stoisko przygotowane, które pokazuje jeszcze więcej możliwości, również tych możliwości na najbliższe lata. Tam również chcemy zaprezentować to, co szczególnie w branży motoryzacyjnej w najbliższych latach e, może, może zaistnieć i może się wydarzyć. Serdecznie zapraszamy oczywiście na to sympozjum.
A jaki w tej chwili w porównaniu z ostatnimi, powiedzmy, pięcioma laty jest w Polsce popyt na wtryskarki Engla? Czy to zapotrzebowanie stale wzrasta, czy utrzymuje się może na podobnym poziomie?
Stale wzrasta z tego względu, że to, co myślę, że to jest pozytywne, to to widzimy, to coraz więcej tych dużych koncernów inwestuje w Polsce, e, rozbudowuje się i oczywiście to powoduje ten, ten, ten czynnik napędowy, że ta ilość maszyn e, wzrasta. Chociażby przykładem jest to, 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 w czym też nasz rząd współuczestniczy, czyli budowa fabryki Samsunga we Wronkach, e, nowe, nowe hale, nowe maszyny, nowe miejsca pracy i, i tego typu powiedzmy przykładów właśnie jak, jak, jak we Wronkach jest coraz więcej.
Właśnie, bo z jakich ostatnich inwestycji, takich dużych, tak jak pan tutaj wspomniał o Wronkach, firma Engel w Polsce może być najbardziej zadowolona, najbardziej dumna? Co udało się zrobić tak, żeby wyposażyć hale maszynowe liczących się polskich przetwórców?
Myślę, że to, co się robimy na południu Polski, nie chcę tutaj mówić nazw konkretnych firm, ale, ale cała branża motoryzacyjna na południu Polski silnie rozwijająca się. Kończymy montaż kilku, kilku zakładów w tym momencie, gdzie rozpoczynamy produkcję e, układów desek rozdzielczych do, do nowych samochodów, które wchodzą na rynek, typu Land Rover, typu Jaguar. To jest wszystko w Polsce. To są miski olejowe, które uruchomiliśmy do wszystkich typów silników B M W na przykład. Nie? Jest się czym pochwalić.
A czy oprócz branży motoryzacyjnej, na przykład w sektorze opakowaniowym, w tej chwili maszyny Engla również znajdują wzięcie? Czy motoryzacja to jest ten główny czynnik waszego wzrostu?
Nie, myślę, że to, co, to nas, co nam daje ten, też ten napęd i tą chęć do intensywniejszej pracy, to jest to, że obsługujemy wszystkie branże i żadnej branży nie traktujemy po macoszemu. To, co zrobiliśmy już jakiś czas temu, czyli podzieliliśmy fabrykę na sektory po to, żeby bardziej specjalistycznie można było klientom pomagać i tak dalej, czyli w tej chwili mamy grupę pracowników, która obsługuje dział motoryzacji, dział opakowań, technikę medyczną, zupełnie inne normy, normatywy, teletronikę, elektronikę i dział techniczny prasek. Także każda branża jest zarówno silna w Polsce, jak i wymaga szczególnego, szczególnej opieki, szczególnych konsultacji, szczególnego wsparcia technicznego.
Właśnie, a jak pod względem obecności i rozmachu działania wygląda polski rynek z innymi rynkami europejskimi w kontekście właśnie globalnej działalności Engla? Jesteśmy tutaj w Polsce liczącym się rynkiem?
Na pewno jesteśmy liczącym, na pewno nie jesteśmy, nie mamy takiego potencjału osiągniętego jak inne kraje naszego regionu, typu na przykład Czechy, z uwagi na jeszcze ciągły brak infrastruktury. Nie? Na przykład ostatnio, ostatnio produkcja światłowodów wylądowała w Strykowie, dlatego że nie było dalej autostrady. Gdyby była dalej, pewnie by szukali innej lokalizacji. Nie? To jest taki trywialny przykład, ale oczywiście on pokazuje, że ta infrastruktura też oczywiście jest potrzebna. Nie? Musimy to bardziej do tego kompleksowo jeszcze podchodzić. Nie? Mam nadzieję, że mistrzostwa w piłce nożnej pomogą nam też w większym rozwoju naszego, naszej branży, naszego przemysłu.
Właśnie, a spodziewa się pan, że może w perspektywie kilku lat branżę maszynową znowu czeka taka zadyszka, jak to miało miejsce no, w tej pierwszej fali kryzysu w dwa tysiące ósmym roku?
Myślę, że nasz rynek jest przygotowany już na to, żeby skutecznie bronić się przed tym kryzysem. Być może minimalne załamanie może być oczywiście nie w każdej branży, ale mentalnie, świadomie i tak dalej jest zupełnie inne przygotowanie i myślę, że nasz rynek, nasza, nasz przemysł, nasza gospodarka jest w stanie się skutecznie, skutecznie obronić.
Engel, z tego co wiem, w ostatnim czasie dość mocno intensyfikuje swoją obecność w Chinach. Jak tam to w takim razie wygląda? Co na rynku chińskim Engel jest w stanie zaoferować?
Nie tak dawno zwiększyliśmy moce produkcyjne w naszej fabryce w Szanghaju, w zakładzie produkującym duże maszyny na rynek azjatycki. Zwiększamy moce produkcyjne w naszym zakładzie w Korei Południowej, dlatego że, jak wszystkim wiadomo, rynek azjatycki się bardzo intensywnie rozwija. Z jednej strony, a z drugiej strony ten potencjał azjatycki jest wielokrotnie większy niż europejski, dlatego, dlatego nie możemy, nie możemy nie istnieć na rynku tym azjatyckim i mamy bardzo silną pozycję, coraz to bardziej silniejszą.
A ten rozwój na rynku azjatyckim będzie mógł iść w pe-, w perspektywie kilku lat z obniżeniem, e, działalności produkcyjnej tutaj w Europie?
Myślę, że nie, dlatego że e, przekonaliśmy się, że Europa jest w stanie konkurować z rynkiem azjatyckim, chociażby tym, że, że rynek europejski potrzebuje krótkich serii, potrzebuje różnych wzorów kolorystycznych, różnych elastyczności, czego Chińczycy czy Azjaci nie są w stanie zapewnić i to jest ta nasza szansa europejska, że możemy z nimi skutecznie na rynku europejskim konkurować.
Dziękuję.
Dziękuję.